Yo, siemano, a y, dzisiaj jest drugi odcinek, będzie odgadnij y, y, o, <laughs> y, jakie oczy pasują do zadymiarza. Mam nadzieję, że taki y, czyli test y, I Q Brawl Stars, czyli y, na, pierwsze będzie, y, już wam powiem co, y, trzeba będzie y, ciało, no jakby część ciała odgadnąć Brawlera, jakie ma. Czyli oko zakrywamy i będziemy odgadać, odgadnąć, kogo to jest y, oko. Bo teraz będziemy odgadywać. Y, mam nadzieję, że taki filmik wam się spodoba. Jak się wam spodoba, to zostawcie łapeczkę. No i to widać, że drugie oko. No to widać. Y, mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek. Y, niech będzie tutaj czterdzieści pięć łapek w górę, to nagram jeszcze jeden taki, więc łapeczki w górę. Mam nadzieję, że będą. A dzisiaj yy, nagrywamy to. No i do Shelly, no to było proste akurat. Do Shelly. Drugie mamy Brock. Do Brocka. Brock to na pewno, to pierwsze nie, trzecie też nie. E, pięć, e, piąte. Napiszcie w komentarzach, ile wam się punktów udało zdobyć. Ja na razie nie mam chyba żadnej pomyłki, zaraz zobaczymy. Ale raczej to piąte. No, wiedziałem. Brock.
Let's go.
Okej. Daryl. Daryla będzie trudno chyba. Pff, nie wiem. Szóste chyba. Szóste na pewno. Albo pierwsze. Nie, szóste, szóste, szóste. Tak mi się wydaje. Ale jak nie, to będę beznadziejny w to. Szóste, jest, szóste. Git. Nie, ale to już było trudniejsze. No chyba, że no, no, dla mnie tylko trudniejsze. Nie, dla was nie. Ból. O nie, nie będę wiedział. Ósme? Nie wiem. Chyba ósme. Strzelam. Ósme. Ósme. Jaki fart.
You better believe it.
Okej. Następne. Penny. O nie, nie gram Penny. W ogóle. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Yy, strzelam na... Strzelam. Yy, dziesiątka. Ale tylko strzeliłem. Ja nie wiem. Dwunastka do Penny. Okej, czyli jedna, jeden błąd, jeden błąd. Grup dwa. Czyli teraz będziemy po głosie, chyba tak, po głosie. Karl, Karl.
No, Karl. Jeszcze po oczach? To Karl był, tylko yy, trzecie. Czyli musimy odgadnąć głos, a później jeszcze oko. No to będzie trudne. Chyba trzecie. Nie wiem. Czwarte. Nie. <laughs> Nie wierzę w to.
Geology rocks!
Okej, nieważne. Ale głos odgadłem, więc punkt, pół punkta.
Hey, watch out!
No to jest kruk, no to jest proste. To jest kruk. No i szóste. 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 Na pewno szóste. Na milion y, procent to jest szóste. Ja mam kruka, dużo nim grałem, więc wiem. Na pewno szóste. Jak to nie będzie szóste, no wiedziałem. No, musiało być. Crow.
Hey, watch out!
No.
Not bad for an old timer. I've got a short fuse.
To jest Dynamike. Dynamike to był. Czekaj. Dynamike chyba będzie trzynasty. To jest trzynaste oko. Nie wiem. Tak, tak mi się wydaje, ale raczej trzynaste. Widzowie. Nie wiem, raczej trzynaste. Trzynaste, jaki fart. Ja się na tych oczach nie znam, ja na głosie bardziej. Okej. No.
Wham bam, here comes Pam!
Pam.
My tools ain't for fools.
Pam. Oko Pamki. Nie wiem. Widzowie, nie wiem. Nie mam pojęcia. Jedenaście? Strzelam. Jedenastka. Jedenastka! Co? Ale fart, ale fart mam. Ale miałem farta.
I'll fix you up.
Okej, miałem totalnego farta. Jak dotrwaliście do tego mema- jak dotrwaliście do tego momen- momentu, to napiszcie Pam. Star Power Brawler. Le... Nie wiem. Nie wiem, kto to był. Jeszcze oko. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie, nie wiem. Nie wiem. Nie znam się na Star Powera. El Primo? El Primo? Nie wiem. El Primo! Co?
El Primo!
Nie, ale miałem farta. Ale pół punkta, bo tamtego nie zgadłem. Shelly. Shelly chyba. Nie, Shelly ma dwa Star Powery.
<laughs> Nie wiem. Znowu. Nie, no nie. Nie gadaj. I kto ma jeszcze taki Star Power? No Shelly ma tylko taki Star Power. Nie, jak będzie źle, to nie wiem. Nie, ale Shelly ma dwa Star Powery. To to Mortis? Mortis ma taki star...
I bring you the gift of darkness.
Ale tu pokazywał jeden Star Power. Ej, ale to jest oszustwo. To jest oszustwo, bo tu pokazywali jeden Star Power. <laughs> Nie, nie, to jest Emz. To jest Emz chyba. To jest Emz. To jest Emz. Jest to Emz? No, jest to Emz. To pewnie Emz. To jest Emz, na pewno. Na milion procent to jest Emz. To jest Emz. Bo tu nawet czaszka jest. To jest Emz. <laughs> Jak to nie będzie Emz? Nie. Co to jest? Frank? Ma taki... Nie wierzę. Nie, ja na Star Powerach się nie znam. Yy... Okej, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pa. Obliczcie, ile mam punktów.